Przymruż brwi, oczy i spójrz się.
Spoko wyszło, no.
Tak, dobra, to teraz jeszcze bardziej się rozluźnij i weź może tak usiądź sobie, tak mega, wiesz, jak taki zły chłopak. Pomyśl sobie o czymś takim mega, mega wściekłym. O Jezu, się usunę. No super, ekstra.
Fajne, no.
Dobra, to weź może teraz stań sobie, tak właśnie, wsadź sobie ręce do kieszeni, ja wezmę ci ten stołek. No i dawaj. Teraz zrobimy tak, że będziesz zmieniać pozy, będziesz robić tak, potem może stań tak, bądź taki trochę bardziej otwarty, sam wymyślaj sobie, co byś chciał zrobić i to będzie takie mega fajne, że sam się nauczysz, jak się pozuje, bo prawdziwy model na przykład pozuje tak, pozuje potem tak, potem robi, nie wiem, jakieś takie rzeczy, no wiesz, w sensie on myśli sam, co może zrobić z ubraniami na sobie, więc też o tym pomyśl, okej?
No dobra. Dobra.
Dobra.
Uwaga.
Dawaj, zmiana. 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 Super, no o to właśnie mi chodziło.
Fajne, super są, no.
Mega super. I widzisz, i teraz mamy już 4 zdjęcia, które są takie, wiesz, sam pomyślałeś o tym produkcie i fajnie go pokazujesz, więc jestem mega zadowolony. I się strasznie cieszę, że, wiesz, załapałeś to i że to tak szybko robiłeś. No, więc mega super. Dobra, gratulacje.
Dzięki.
Teraz może ktoś następny.
Stary, takie słowo od Radka, szacun, co nie?
Dobra, ty tak nie szacunuj, tylko pozuj. <laughs> Weź sobie może załóż kaptur na głowę.